Kochani, czwarta niedziela Wielkiego Postu, niedziela Laetare, to niedziela, która otwiera nasze oczy. Każe otworzyć nam oczy na to wszystko, co wokół nas. Jak żyjemy, jak postępujemy, jacy jesteśmy. Jak widzicie, Teddy ma jedno oko. Jednym okiem też można zobaczyć bardzo dużo. A jak jest z nami? Czy rzeczywiście mamy otwarte oczy naszego serca, oczy naszego ciała na to wszystko, co jest wokół nas? Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii uzdrawia niewidomego od urodzenia, aby objawiła się dzięki niemu chwała Boża. Jak ty przyjmujesz każde cierpienie, każdy trud, jak odnosisz się z tym wszystkim do, w relacji do Pana Boga? Czy wyrażasz swoją wdzięczność, że przez czasami różne trudności, krzyże, cierpienia chce Pan Bóg objawić swoją chwałę? Chce pokazać, jak bardzo Ciebie kocha. Ten człowiek uzdrowiony idzie, aby głosić, aby dzielić się tym doświadczeniem obecności Jezusa. Jak wygląda to także i z naszej strony, jak wygląda nasze codzienne życie. Dlatego, drogi bracie, droga siostro, zapraszamy Cię do tego, abyś zobaczył wokół siebie dobro, abyś dostrzegł je, abyś za nie podziękował dziś Panu Bogu. Pięknej, radosnej niedzieli.